Wielkie gratulacje. Pierwsza duża runda zaliczana do światowego rankingu, zaliczana do Pucharu Świata i zaliczana do Cavaliady Tour. Zwycięska dla Ciebie. Jak oceniasz trudność parkuru podstawowego i rozgrywki? Czy tutaj odpowiadała temu finałowi Cavaliada Tour?
Dziękuję bardzo za gratulacje. Powiem szczerze, oglądając parkour wydawał nam się w większości dość łatwy, ale okazało się, że gospodarz dobrze wyznaczył poprzeczkę na odpowiedniej trudności, zrobił zadania przed nami. Przede wszystkim największą trudnością był może nie czas samego przebiegu, ale intensywność skoków. Nie było czasu na odpoczynek i konie musiały być skupione przez 60 parę sekund.
Jaki jest Cross Blue? Jak on tutaj się czuł? Było widać, że było gorąco. Jak <laughs> chyba ciężko było wysiedzieć tą rozgrywkę.
Cross jest koniem bardzo specyficznym. On bardzo chciałby skoczyć wszystkie przeszkody za jednym razem. Znamy się od wielu lat, więc jestem do tego przyzwyczajony. Myślę, że z boku wygląda to groźniej niż ja czuję tam na górze. Skakał bardzo dobrze, prowadził się średnio jak zawsze. Udało się odnieść sukces.
Jak widać, ta Tauron Arena Kraków szczęśliwa dla Was. Wygraliście tutaj Grand Prix Krakowa 2 lata temu. Jakie tutaj nadzieje na powtórzenie zwycięstwa?
Jesteśmy w dobrej formie. Jutro postaram się schłodzić troszkę jego głowę, wrócić do normalności i w niedzielę spróbujemy pokazać się z jak najlepszej strony.
Jakie plany na pozostałe starty tutaj na Cavaliadzie w Krakowie?
Jutro jadę finał średniej rundy, też w konkurs zaliczany do rankingu Longina na Ogierze Niko. Wieczorem jadę Speed and Music na klasie Kung Fu, która była dzisiaj druga w średniej rundzie, więc jeszcze dużo ciekawych występów przed nami.
Oby tak udanych jak dzisiaj. Ja jeszcze raz gratuluję.
Dziękuję bardzo.